W piątek 14 maja bieżącego roku w ramach obchodów Dni Europy w budynku Kultury Ukraińskiej w Żytomierzu została uroczyście odsłonięta wystawa pod tytułem Historia pędzlem malowana, poświęcona zapomnianym stronom europejskiej historii Żytomierza. Uroczystość zaszczycił swoją obecnością konsul generalny Rzeczpospolitej w Winnicy, pan Damian Ciarciński.
Dzisiejsza wystawa, jaką oglądamy, to z jednej strony wytwór artysty miejscowego, uznanego artysty żytomierskiego, ale nie to jest na tyle ważne, jak ważne jest to, co przedstawiają obrazy, przedstawiają sceny z życia Żytomierza, sceny związane z Polską, z Polakami tutaj mieszkającymi i widzimy, że tutaj wiele ważnych wydarzeń się wydarzyło, było. To pokazuje, że tak jak mówiłem na wstępie podczas otwarcia wystawy, że Polacy i w przeszłości wnosili duży wkład w życie miasta, nie tylko wydatni, wybitni Polacy, też budowniczowie, kapłani, ale też i dzisiaj ta sprawa, którą robią Polacy w Żytomierzu, którą Państwo robią, no zasługuje na najwyższe wyrazy uznania, bo to jest pokazywanie tego całego historycznego, kulturowego, tożsamościowego tła, na którym dzisiejszy Żytomierz funkcjonuje. Cieszę się, że zaprosili Państwo do pracy takiego dobrego artystę, żeby pokazać pewien wysoki poziom artystyczny. I no cóż, mam nadzieję, że ten element historii związany z Polską i z Polakami w Żytomierzu będzie odbierany przez wszystkich Żytomierzan jako pewne bogactwo. Nie tylko jako element obcy, ale jako część mieszkańców, część historii tego miasta, tak? Bo oni tworzyli, tak jak wspominałem, dużo jeżdżę po świecie, niedawno byłem w miastach rumuńskich i tam ten Ta tożsamość jeszcze niemiecka, węgierska też jest obecna i to jest jako element bogactwa, a nie jakiegoś zagrożenia jest przyjmowany. I to jest widoczne. Mam nadzieję, że kolejne projekty, o którym dzisiaj wspominała pani Natalia Kostecka, pewien projekt historyczny przygotowywany na Dzień Miasta, że będzie kolejnym elementem przypominania tego polskich elementów w historii Żytomierza.
Obrazy żytomierskiego malarza Jurija Dubinina zostały wykonane na zamówienie Polskiego Centrum Medialnego „Jagiellonia”. Projekt sfinansowany ze środków Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej w Winnicy. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia wystawy, która będzie eksponowana do 30 maja.